My się tu bawimy, jest richtig smacznie. Słuchajcie, co by nie powiedzieć, obok mnie szef kuchni Smaku Regionu, a więc jest Bartek Paszek. Witam cię, Bartku.
Witam serdecznie, witam.
Kochani Państwo, e, jeszcze Top Szlagier Dziesiątka wróci do nas około dwudziestej pierwszej trzydzieści. To się stanie na pewno szlagierowo i smacznie, ale póki co, Bartku, powiedz, no czym byś mnie tu chciał poczęstować, albo powiedz coś o tych przyprawach, o potrawach, proszę Państwa.
Przede wszystkim dzisiaj serwujemy rybki z żabiego kraju, tutaj wspaniale uwędzone przez nas. Jest to karp, sum wędzony, jak i także widać wędliny, które sami tutaj robimy, serwujemy na naszych okolicznościowych imprezkach. Można tego wszystkiego u nas spróbować i doświadczyć tych pyszności.
Słuchajcie Państwo, ja se nie mogę odmówić, wybaczcie, ale mogę się poczęstować, ja?
Tutaj możemy spróbować, jak najbardziej, proszę.
Jeronie. Proszę Państwa, co to jest? Szyneczka, smak regionu.
Szyneczka, bardzo pyszne, palce lizać.
Kelnerce bardzo serdecznie dziękujemy. Duże brawa, proszę Państwa. Co by nie powiedzieć, same pyszności. Bartek, tyś jest taki odważny synek, odważny kucharz. Co najbardziej lubisz gotować?
Oczywiście naszą kuchnię śląską, tak jak tutaj na co dzień serwujemy, czyli roladki nasze z schab szlachcica.
Czyli takie szlachetne gotowanie, proszę Państwa.
To dobre.
No wszystko, wszystko tu wunio pięknie.
Tak jest. Tradycja przede wszystkim.
Tradycja też wunio. Słuchajcie, jest tu schab szlachcica. Tego szlachcica nie ma. Są szlagiery. Oglądasz szlagiery, ja?
Jak najbardziej.
Z teściową czy sum?
A, czasami z teściową, czasami są, zależy jak, zależy jak leży, no. <laughs>
<laughs> Proszę Państwa, dobrze gotowo. A może jakiś swój ulubiony szlagier?
A, raczej nie.
No ale patrz, przy gotowaniu, wiesz, niektórzy śpiewają tam O Marianno, ty coś śpiewasz?
O miła moja.
O miła moja, to zaśpiewaj.
O miła moja. <laughs>
O miła moja, może... <laughs> Słuchajcie Państwo, mamy tutaj niesamowicie miłą atmosfera. Przede wszystkim mamy smaczną atmosfera i szlagierową atmosfera. Mogę pokazać telewidzom suma, słuchajcie. W sumie niesamowity sum. Jednym słowem, tako ryba. Kochani Państwo, tako ryba, takie szlagiery, czyli w liście śląskich szlagierów będzie dla Państwa niesamowity szlagier. Będzie także wasz ulubiony wykonawca Jasiu Rys. Znasz Jasia Rysa?
Nie, ze słyszenia znom, a także słuchom.
Czyli kto słucha Jasia Rysa, kto lubi Jasia Rysa, to smaczny szlagier dar od losu i dla was specjalnie wakacyjnie Jasiu Rys.
Kiedy wiosna cichutko nadchodzi, wtedy drzewa się budzą ze snu. Dar od losu chciej przyjąć i powiedz, że marzenia piękniejsze od snu. Cały świat nuci dokoła, na sercu jakby mi lżej. Kiedy usłyszysz me słowa, przybędziesz z wiosną, ja wiem. Każda chwila przynosi wspomnienie, promyk słońca otula nam twarz. Spełnię dziś każde twoje życzenie, tylko pozwól, bym serce ci skradł. Cały świat nuci dokoła, na sercu jakby mi lżej. Kiedy usłyszysz me słowa, przybędziesz z wiosną, ja wiem. Cały świat nuci dokoła, na sercu jakby mi lżej. Kiedy usłyszysz me słowa, przybędziesz z wiosną, ja wiem. Dobry los podarował mi ciebie, wszystko kwitło i pachniały bzy. To przy tobie się czuję jak w niebie, z każdą chwilą me serce chce żyć. Cały świat nuci dokoła, na sercu jakby mi lżej. Kiedy usłyszysz me słowa, przybędziesz z wiosną, ja wiem. Cały świat nuci dokoła, na sercu jakby mi lżej. Kiedy usłyszysz me słowa, przybędziesz z wiosną, ja wiem.
Roztomili ludkowie, to był szlagier stojącego obok mnie Jasia Rysa, Dar od losu. No dzisiaj w restauracji Smak Regionu prawdziwym darem od losu jest to, że możemy pogadać z Jasiem Rysem i to w naszej audycji na żywo. Cześć Jasiu.
Witam Cię, Gieno, jak również wszystkich gości w tej sali, no i wszystkich telewidzów przed telewizorami.
Jerunie, jak on się fajnie przywitał. No słuchaj, przyjechał żeś na wakacje tutaj do Polski, ja?
Dokładnie, na część wakacji, bo jestem już od niedzieli w Polsce, jutro mam znowu niestety samolot, ale za półtora miesiączka wrócę na, dalszy, na dalszą część urlopku.
Kochani Państwo, to jest bardzo obiecujące, bo Jasiu obiecał, że wróci, a jego fani, a w szczególności fanki, czekają na jego koncerty. Jasiu, jak twoje życie artystyczne, powiedz?
No widzisz, w zeszłą sobotę odegrałem ostatnie przedstawienie z operetką, a w niedzielę wcześnie rano w samolot i do Pyrzowic.
Jasiu drogi, a z jaką operetką powiesz nam?
Oczywiście, teraz do końca sezonu gramy taką austriacką, fajną operetkę, nazywa się Im Weißen Rüssel, to znaczy po austriacku pod białym koniem i to poleci do, no, do końca sezonu, a w przyszłym sezonie robimy Wesołą Wdówkę.
Słuchajcie Państwo, Jasiu Rys pod białym koniem, a w twojej twórczości co jest takim prawdziwym konikiem, powiedz mi? No o, oczywiście poza, w życiu prywatnym to wiem, no ale...
Oczywiście, no, jak słychać i widać, to muzyczka i utworki lekkie, no i operetka.
Czyli Jasiu se tak lekko żyje, on żyje w ogóle szlagierowo i tego Państwu też bardzo serdecznie życzę. No wiesz, Jasiu, jest taki szlagier, żyj szlagierowo, żyj. No, Jasiu drogi, co byś tak chciał powiedzieć telewidzom telewizji T V S przy tej okazji, patrz.
Piękne jedzonko.
No widzę.
Wonio to pięknie, nie?
No, no.
A głodny żeś jest fest, ja?
No a ślinka leci, no jak nie?
Chcemy, chcemy powiedzieć telewidzom, że możecie się zjeść wieczerzą, oglądając lista śląskich szlagierów, a, a Jasia poczęstujemy, słuchajcie państwo, widelec do mymu, coś chudego.
Coś chudego.
A cholesterol masz wysoki, Jasiu? Nie? No to, to możesz się poczęstować.
To potem się
To potem się poczęstuje. Słuchajcie państwo, e, co by nie powiedzieć, jest szlagierowo, mamy lista śląskich szlagierów, a to jest dwieście dwudziesty trzeci, Jasiu. Finał listy, słuchajcie, ten czas leci, dzieci num się starzeją, no ale co by nie powiedzieć, Jasiu i jo, to my ciągle młodzi chłopcy.
To chciał powiedzieć. Dzieci się starzeją, a my nie.
My nie, to widać, słychać i czuć. Kochani państwo, ty to może coś zaśpiewamy razem, Jasiu.
No proszę bardzo, daj coś.
No, słuchajcie państwo, to będzie potem, bo my tu mamy szlagiery przyrychtowane, ale Jasiu drogi, powiedz mi, co cię najbardziej w życiu kręci, tak, ale szczerze, patrz, wszyscy słuchają.
No ja to się nie powtarzał, co mnie kręci. No muzyka.
Ale oprócz muzyki, no.
Rowerek.
Rowerek. Kochani Państwo, Jasia kręci rowerek, nos kręcą szlagiery, a my tu gromy. dwieście dwudziesty trzeci finał listy śląskich szlagierów, smacznie i rozrywkowo. A Jasiu Rys pozdrowi telewidzów i wszystkie piękne telewicki.
Pozdrawiam wszystkie telewicki, wszystkich gości, no i wszystkich, co oglądają tak fajną listę śląskich szlagierów.
A ja gorąco dziękuję Jasiowi, dziękuję Państwu i zapraszam na reklamy.